Siemanko! Siemanko! Witam w kolejnym odcinku. Mamy wtoreczek, 3 września, godzina 18:30. Ładunek miałem awizowany na 18:00, ale szef do mnie zadzwonił, że coś tam może być wcześniej, co mnie w sumie ucieszyło, tak? Pół godzinki wcześniej niby, no nie dużo, ale zawsze coś. Mówię, dobra, jadę. A załadunek na Rakoniewice. Myślę, spoko traska. Załatwimy temat, będziemy wracać. Ale zajeżdżam ja na firmę, magazynier mnie pyta, a jak ładować? W jakiej kolejności? Ja mówię, jak to w jakiej kolejności? No Rakoniewice. Mówi, nie, nie, nie. Masz Rakoniewice, masz Warszawę i Łomżę.
Toż to szok.
Mówię, jak to? Przecież ja mogę się nie wyrobić. Ale z drugiej strony pomyślałem, przecież mam dwie dziesiątki, tak? Bo od niedzieli jak ruszyłem w tą pierwszą trasę do Bydgoszczy, jak pamiętacie, to wyszła mi 24, tak więc czasy mam wszystkie. Dwie dziesiątki, także myślę, że się wyrobię. Znaczy powinienem, nocą nie powinno być problemów. No ale mówię, dlaczego taka sytuacja? No niby ktoś tam miał ładować, ale jeszcze nie było gotowe. Dzwoniłem do szefa, to szef mówił, że chyba jakaś awaria auta czyjaś, nie wiem.
Do tego doszło, nie wiem, kurwa.
No nie wnikam, w każdym razie prawdy się nie dowiesz, więc zostawiam to. No i co, załadowane mam, wyjeżdżam. Około 34 tony wszystkiego, tam patrzyłem, chyba na Łomże jest coś koło chyba 4 palet. Tyle widziałem. No i tam na Warszawę pewnie też z jakieś może 3-4. I będziemy jakoś to atakować. Dobra. Tytułem wstępu tyle. A wam wrzucę jakiś kawałek materiału z porannego rozruchu na siłowni. Byłem rano na siłowni, a teraz w nocy do pracy.
Nie ma upierdalania się.
Zobaczę, jak wam się spodoba, to może będę wrzucał co jakiś czas też filmiki z siłowni. Dzisiaj akurat miałem barki, także jakieś przebitki wam wrzucę na początek. Jedziemy z kolejnym odcinkiem.
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear outweighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Widzę, kurwa, pięknie, ty, o człowieku. Dobre ćwiczenie wymyśliłeś sobie. Pierdolę. Takie kurwa mięsie tam masz zajebiste, że wow.
Elegancko.
I taki to amatorski trening i takie to amatorskie nagranie. Zazwyczaj chodzę właśnie około 8-9 rano, zaraz po trasie kolejnego dnia. Prysznic, do domku, obiad i zaraz jest telefon, na którą godzinę wyjazd. Pakowanko się i wyjazd w trasę. A amatorskie nagranie dlatego, że ogólnie z żoną chodzę na siłownię, ale dzisiaj żona była na górze, na rehabilitacji, więc musiałem sobie szukać miejsca, gdzie telefon ustawić, a tam za bardzo nie ma gdzie. Także dajcie znać w komentarzach, czy podobają Wam się takie wrzutki, czy robić tego więcej. Wtedy dam żonie telefon w rękę i może to będzie trochę lepiej wyglądało. No i dobra, poleciałem do Łomży, pierwszy rozładuneczek. Tak trzeba było śmiesznie stanąć. Ciemno, pewnie nic nie widać. Tak pod skosem. Cztery palety, tak jak mówiłem.
A few moments later.
Elegancko. Poszło dosyć sprawnie. Lecimy dalej. Na Warszawkę. Na Warszawkę mamy 130 km, godzina 20, coś takiego. Pokażę Wam jutro, jak nie zapomnę właśnie to, co zostawiłem na kartce, żeby tłumik zobaczyć, bo dzwoni. Powietrze gdzieś spod kabiny schodzi i coś zaczęło brać paleciary już, rdza. No i tam taka rysa jedna jest, nie? Ktoś ogląda, to wie, skąd ona jest. To widziałem, że lekko przymazana ta paleciara, jakoś tak śmiesznie zrobiona, no ale zawsze to może dłużej wytrzyma bez dziur. Także coś tam było chyba robione pod moją nieobecność.
A tam jak widzieliście, no ciemno, kurde, to ciemno. Nagrywanie to słabe, słabe jest. Ale co tu innego nagrywać, no jak w nocy się jeździ. Jutro będziemy mieli trochę dnia, mam nadzieję, że jakoś pauza wyjdzie do 14, 15, może 13, ale nie chce mi się wierzyć, zobaczymy. Także jutro jeszcze trochę dnia chwycimy. No, dobre pół trasy. Dobra, papiery zaniosłem. Mam podstawić się pod trójeczkę. Zobaczcie, jak pusto, elegancko. Od razu strzała mnie wezmą. To ja rozumiem. No i dobra, elegancko. Rozładowane. Myślałem sam. Zapomniałem, że tu samemu się rozładowuje. Dostaję wózek ręczny, ale to 5 palet. Wystawiam tylko im i oni zabierają. Dobra, idziemy, zamykamy ten burdel. Kurde, muszę na normalnym, nie mogę na szerokim kącie, bo strasznie słaba jakość. Nie wiem, czy będzie widać, to całe G zostało, nie wiem, 19 palet chyba do Rakoniewic. Dobra, zamknięte. Chyba jednej obrysówki nie ma. I z przodu jednej też nie ma. Na kuniu. Muszę zapisać na kartce też. Tak. Też nie ma. Dobra. Zwijamy stąd. Wrotki.
Elegancko poszło. Wyjeżdżamy z Warszawy. Jeszcze jedna 45 i do celu. Myślałem, że będzie gorzej, ale w miarę sprawnie to poszło. Kawusia już zalana. Także łyku łyku, siorbu siorbu i atakujemy dalej kilometry. 300 mamy zrobione. To jeszcze 350 i na miejscu.
The next day.
Siemano. Po lekkiej pauzuni krótkiej wypoczynku. Już klamot się pompuje. Ja tu będę ścielił powoli. I wracamy. Pomaleńku. Kurde, zostałem tutaj u nich na parkingu. Na pauzie. Powiem wam, że kurde, zostawił mnie. O Jezu, jeszcze bramę zamyka. Ja pierdzielę. Pewnie dopiero co zaczyna rozładowywać. A ja już chcę wyjeżdżać. Widzieliście to? Spadliście mi, kurde, z kabiny na kostkę brukową. No, wiuśki telefon. Kurde, jak dobrze, że ja case'a miałem założonego. Spadł centralnie ekranem na kostkę brukową. Pewnie jeszcze było słychać moje o k***a. Ja pierdzielę. Żeby nie case, to by był roztrzaskany. Ale jest cały. Dobra. Wyjeżdżamy. Zajadę gdzieś jeszcze 15 zrobię. Bo nie zdążyłem wszystkiego ogarnąć. Bo chodziłem, prosiłem kogokolwiek, żeby mi bramę otworzyli. Tamten gościu, który stał, nie wiem czy widzieliście, był solówką, także poprosiłem go, żeby na maksa cofnął pod samą rampę. A ja jakoś się przecisnąłem i wyjechałem. O, tutaj jakiś parking na BP.
Się wyjedzie, stąd później się wyjedzie. Zajadę tu na Bipika. Poogarniam całą resztkę. 15 mi wyjdzie. No później zostanie tylko 30 zrobić. Powinno być git. Także udało się. Okazało się, że mają akcję, chyba sanepid wpadł po kontroli. I dlatego zamknęli bramy i wszyscy czekali, nie? Łącznie ze mną. No ale już jest spoko. Dobra. Parkujemy. Kurde, ja tak se, żem zaparkował, a tu widzę teraz było niewidoczne, rajki są. Może postawię po ludzku rajki. Się poprawią. Poprawiłem się nieco. No i co, jak myślicie? Standardowo, szyby. <laughs> Dobra, zbieram się do mycia. Nie wiem, czy to widać, ale brudne. Nie tak mocno, ale ja lubię mieć czyste. O, ktoś przyjechał. Teraz znowu wypadnie. Kurde, trzeba jakiś klej do rąk. Nie wiem, czy wam mówiłem, czy nie mówiłem, ale pełno lufu. Zaraz wam pokażę pojemników. A tutaj o, cały tłumik nowy. Nie wiem, czy to widać. Dobra, trzeba od razu ośkę za pamięci podnieść. Bo jak zwykle się zapomni. Pełno lufu. O, a tu co? Się wysunęło? A muszę te obrysówki na kartce zapisać. O, taki jakiś klej zrobiony tylko aby było. Ale zawsze coś. Dobra, brać się za szyby chyba.
Miałem na tego pika jeszcze zajść, kawę wziąć, ale jeszcze swoje trochę mam, więc trzeba by było skończyć. Ewentualnie może do następnej stacji się zajedzie. Się kawkę kupi. Dzisiaj wyjątkowo nie herbata, a kawa jakoś. Dawno nie piłem, zatęskniłem za kawusią. Oczywiście bez cukru. Z letką nutką miodu. Niektórzy nie lubią pić kawy z miodem, ale jakoś dla mnie nie przeszkadza. Dla mnie jestem surowy.
Nice.
Od wczoraj już letnia. Już nie jest gorąca. Dobra, dokręćmy tutaj jeszcze z 5 minutek. I czas wracać do domku. Jutro pakernia. O ile zdrowie i siły będą, bo nie pospałem znowu za bardzo. 30 stopni na zewnątrz, także w kabinie była masakra. A klimy nie włączałem jakoś, bo nie chciałem za bardzo hałasować im tam na firmie. Otwierałem okna, ale co z tego, jak zasłoniłem zasłonki, to nie było przewiewu żadnego. Niby stanąłem pod takim drzewem, ale i tak słońce się przebijało.
Ale to by nic nie dało i tak.
No to
To by nic nie dało i tak by nic nie dało i tak.
O, co tu? Powietrze wyrównuję jeszcze. Dobra, pewnie będziemy się zbierać pomaleńku.
A few moments later.
Nie no, mistrzostwo świata. Kawę wylałem. Wlałem kubek do pełna, ale zostało jeszcze w dzbanku, tak na końcu. Mówię, wypiję do końca i dzbanek schowam, bo już nie wchodziło w ten <laughs> kubek. To tak. Przechyliłem.
No mądre to kurwa, mądre? Trzub kurwa.
A koszulki na zmianę nie mam. Podejrzewam, że kawa raczej nie odparuje, plama zostanie. Nie no, normalnie kurde, mistrzostwo świata.
O, już trochę się schłodziło w kabinie, to wyłączyłem ten nadmuch trochę ciszej. Chociaż te skrzypienie kabiny jest cały czas. Nie wiem, czy kiedykolwiek to będzie zrobione, czy nie. Podobno to kosztowy gips jest. Kiedyś w Skanii to miałem, w RC. Na rondach tak skrzypiało. To jakieś tam gumy zostały wymienione tutaj jakby z przodu, jak maskę się otwiera. I przestało, a ponoć tutaj w tym dafie, to żeby je wymienić, to kurde pół auta chyba trzeba rozbierać. Ogólnie one drogie może nie są, ale podobno wymiana, robocizna jest droga i tak szefu się z tym wstrzymuje na razie. A ja mam słuchawki. <laughs> Także jak zaczyna mnie drażnić te skrzypienie, to o, kabina się buja prawo, lewo i skrzypi. Jak mnie drażni, to wtedy słuchaweczki na uszy, odcinam się od świata i lecę. Ale kurde, powiem wam, że coś dzisiejszy ten dzień jakoś słabo się zaczyna dla mnie. Wszystko mi z rąk wypada, kurde, jak nie telefon, to kawa. Jakoś tak, nie wiem.
Jak tam Granowo?
Niewyspany chyba jestem po prostu. A zresztą, kiedy ja byłem wyspany w tej robocie, nie? Człowiek tak się umęczy, że potem jak do domu zajadę w nocy, to też zasnąć później nie można.
Śmiało. Olsztyna też była cisza, spokój tam szerokości.
Zobaczymy, jak tu w dzień pójdzie. No liczę na to, żeby na jedną pauzunię dojechać. Ostatnio jak z Wolsztyna leciałem, to trochę dalej jest, pewnie z jakieś 10-15 km. To na styk się udało. No ale tutaj się kręcenia było, żeby wyjechać stamtąd od nich. No i tu na parking też trochę się pokręciłem, a ten tachograf złodziej lubi minuty kraść. Ale zobaczymy, no. To jest dzień, więc tutaj może się wszystko wydarzyć. Tym bardziej nie wiadomo jeszcze, jaka sytuacja na Poznaniu tam, co ten pas dorabiają. No a w ogóle słyszałem, że w tym miesiącu mają puścić już tą nitkę, obwodnicę Łomży. Ale nie wiem, jaka w tym prawda. Rozmawiałem z kolegą, to podobno ma być jeden pas puszczony tylko, nie? Na razie, ale to już zawsze coś. Jak nie będzie rozładunku w Łomży, to Łomże się obleci, będzie elegancko. Zawsze to już luźniejszy czas. Taki Wolsztyn robić na przykład. Czy nie wiem, Pniewy, czy właśnie tu okolice Poznania, jakieś Rakoniewice, Nowy Tomyśl, czy nie wiem, kurde. No, gdzieś tutaj okolice Poznania nawet. To będzie można sobie śmiało na 9 godzin iść.
Nawet z jedną pauzą, no. Teraz wychodzi to na styki, a później myślę, że będzie troszeczkę luźniej. No właśnie o tym mówiłem. <laughs> No niestety, akurat w tej okolicy to ci wielcy rolnicy tutaj jeżdżą, zauważyłem, tymi sprzętami takimi lepsiejszymi. Mam tutaj w tym telefonie opcję wyciszania jakby otoczenia, nie? Żeby nie było tych właśnie dźwięków, tylko klatkaż się zmniejsza. Full HD w 30 klatkach wtedy nagrywa, nie w 60. Nie wiem, czy to jakaś w ogóle zauważalna różnica jest, no ale jak się montuje w jakimś w miarę dobrym programie, to się zaznacza, w jakim klatkarzu chce się zrenderować. I wtedy jak ustawi się w 60 klatkach, a będzie materiał w 30, to będzie wtedy widoczna różnica. On po prostu będzie musiał jakoś tam to wyrównać. Dlatego nagrywam normalnie, bez wyciszania otoczenia, ale myślę, że jest spoko, bo zauważyłem, jak montowałem ten pierwszy film z telefonu, że co chodzi o dźwięk, to chyba lepszy jest jak z GoPro. Co chodzi o audio. Telefon zbiera lepiej. No i dobra. Uda się nam wyprzedzić, czy nie? Chociaż te piski to pewnie was drażnią. Ja już prawie, że się przyzwyczaiłem, ale zaraz w słuchaweczki chyba wjadą. Tutaj taka droga, no. Nierówna, dziurawa. Dobra, szukamy miejsca do wyprzedzania. Nie wiem, czy wy to widzicie, ale słyszycie pewnie. <laughs> Pada śnieg, pada śnieg. Kurde, czemu oni tego nie zakrywają? Nie wiem, nie mają w obowiązku zakrywać? Się sypie wiór. Rolnik, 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 na ciągniku rolnik.
No mądre to kurwa, mądre?
To mu nie wolno przejechać, niech kurwa wali w ciebie i zobaczymy wtedy.
Piękna Scania. Tylko że w niskiej kabinie. Ale fajowa. Standardowo. Prawy stoi, lewy jedzie. Praktycznie pusty. Żeby być chamem, to można lewym jechać. I potem się wpychać. Już widzę, że jakaś ciężarówka jedzie.
I tak robią niektórzy. No i chyba mój plan runie w gruzach z tą jedną pauzą. O, jadą sobie. I potem na końcu.
Wszędzie się bydło szerzy, kurwa. I za chwilę będą się wszyscy wpierdalać tam z przodu.
Tak, tak, dokładnie. I tam, gdzie zwężka, bo lewy pas idzie na Warszawę, prawy na Bydgoszcz.
Spokojnie, mamy dużo czasu.
I będą się wpychać, no. Dlatego my stoimy.
O której dzisiaj gra Polska?
Polska dziś gra?
20:45.
Kurde, nie wiedziałem.
20:40.
A to nie dzisiaj, jutro grają.
O! Wszystko jasne.
Nie jestem na bieżąco, ale mecz piłki nożnej czy jaki mecz?
No właśnie.
Piłka nożna, piłka nożna. I teraz właśnie nie wiem, czy dzisiaj, czy jutro.
To jutro grają o 20:45. Grają?
A z kim?
To grają.
A z kim grają i o co grają?
Irlandia, czy Szkocja, coś takiego tam.
Aha.
Uśmiech Lewandowskiego, kurwa.
No uśmiech Lewandowskiego. Dobra, nie będziemy słuchać pewnie. Jakoś udało się dolecieć do tego parkingu, co ostatnio, z którego jest szansa dolecieć na 4,5 do Suwałk. Ale dziwne, kurde, dzisiaj pusto. Puściutko. Dobra, będzie można trochę się porozciągać. Śmieci wyrzucić, ogarnąć trochę. I dalej w drogę. Syf, kiła i mogiła. Ech. Dobrze, że ja z zewnątrz nie muszę na niego patrzeć, tylko od środka.